No cześć, z tej strony Krzysiek z magazynu The A R Q, pan od brandingu na Instagramie. Witam Was w kolejnym odcinku trzy minuty o designie. Jeżeli interesują Was inspirujące treści ze świata dobrego designu, nowych technologii, kultury i motoryzacji, to nie zapomnijcie włączyć subskrypcji naszego kanału i szukajcie The A R Q w social mediach. Zaczynamy. Na początek gaming, moi drodzy. Fani PlayStation mogą zacierać ręce, ponieważ podczas tegorocznego State of Play studio Sucker Punch zaprezentowało Ghost of Yōtei, czyli zupełnie nową grę utrzymaną w klimacie Ghost of Tsushima. Tym razem wcielimy się w postać Atsu, czyli samurajkę, która będzie musiała stawić czoła nowym wyzwaniom na wyspie Hokkaido. Akcja rozgrywać się będzie trzysta lat po wydarzeniach z Ghost of Tsushima, co zapowiada zupełnie nową historię i tak naprawdę świeży setting. Ghost of Yōtei ma zostać wydane na konsolę PlayStation pięć i tutaj ciekawostka. Projekt ten jest rozwijany od podstaw właśnie pod specyfikację nowej konsoli. Tak więc znów będą nocki zerwane, telewizory przepalane. Ech. Design, moi drodzy. Architektura i interior design to jest branża, która w The A R Q jest nam niezmiernie bliska i tym razem chcemy Wam zaprezentować projekt o nazwie Halo. Halo to rodzina oświetlenia, która jest inspirowana naturalnym światłem i ma na celu jakby ustanowienie nowej relacji między człowiekiem a przyrodą. Za projektem stoi Mandalaki Studio z siedzibą w Mediolanie, tak więc mamy Made in Italy, certo. No ale o co chodzi? Wyobraźcie sobie wschód słońca, blask zorzy polarnej i naprawdę zjawiskowe gradienty opakowane dodatkowo w przepiękne wzornictwo. Ciekawostką może być też fakt, że kolekcja Halo Edition to wynik badań optycznych i chromatycznych. Oprócz oświetlenia Halo oferuje surrealistyczne wrażenia wizualne, dając właśnie nowe spojrzenie na przestrzeń wokół nas. Na koniec kino, a dokładnie streaming, ponieważ swoją premierę na platformie Max zalicza właśnie serial Pingwin, czyli spin-off Batmana z Robertem Pattinsonem. W roli głównej oczywiście Colin Farrell, który za sprawą genialnej charakteryzacji jest tutaj praktycznie nie do rozpoznania. Pingwin to typowy taki gangsterski noir, a jego akcja rozgrywa się tuż po wydarzeniach właśnie z filmu Batman. Serial na pewno warty uwagi, a w dodatku pełen subtelnych metafor i naprawdę ukrytych smaczków, o których opowiem Wam już w kolejnym odcinku recenzji w kapeluszu. I tutaj mała ciekawostka. Kto z Was wiedział, że Mike Marino, odpowiedzialny właśnie za charakteryzację głównej postaci, zadbał o każdy szczegół pingwiniego ciała? I tutaj mam na myśli każdy. Nawet ten, którego nigdy nie zobaczycie. Tak czy inaczej, moi drodzy, na dzisiaj to będzie tyle. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, szukajcie The A R Q w social mediach, a ja widzę się z Wami w kolejnym odcinku.